Dziś o Matrixie, czyli otwartoźródłowym, zdecentralizowanym, szyfrowanym komunikatorze, którego serwer uruchomimy na własnym urządzeniu w kilka chwil. Stworzymy bota matrixowego w aplikacji Go oraz pokażę, do czego może się nam takie rozwiązanie przydać. Zapraszam na odcinek. Matrix to otwarty standard komunikacji zdecentralizowanej. Stanowi alternatywę dla tradycyjnych, scentralizowanych platform, takich jak WhatsApp, Messenger czy Telegram. Jego główną ideą jest umożliwienie użytkownikom pełnej kontroli nad swoimi danymi i komunikacją, niezależnie od pojedynczego dostawcy. Działa na zasadzie federacji, co oznacza, że każdy może uruchomić własny serwer Matrix, połączyć się z siecią i rozmawiać z użytkownikami innych serwerów. To sprawia, że jest on odporny na cenzurę oraz awarie pojedynczych punktów. Jeżeli właśnie pomyślałeś, że to tylko kolejny komunikator, który musisz zainstalować, to częściowo masz rację. Jednak dzięki specjalnym mostom może on łączyć się z innymi protokołami komunikacyjnymi. Oznacza to, że z poziomu klienta Matrixa możesz rozmawiać z użytkownikami Slacka, Discorda, Telegrama i innych, a nawet odpowiadać na maile, nie opuszczając środowiska Matrix. Dzięki temu, po odpowiednim skonfigurowaniu Matrixa, może właśnie będziesz mógł pozbyć się pewnych aplikacji, które masz zainstalowane tylko dlatego, że pisze za ich pomocą do ciebie stary znajomy z gimbazy raz do roku. Najpopularniejszym i chyba najlepszym serwerem Matrixa jest Synapse i do celów produkcyjnych to raczej to rozwiązanie należy wziąć pod uwagę. Ja jednak, przeglądając inne opcje, postanowiłem uruchomić serwer Dendrite. Twórcy nazywają go serwerem drugiej generacji, ale jest on wciąż w fazie beta. Jest napisany w języku Go, a dzięki niskiej konsumpcji zasobów nadaje się, aby uruchomić go na słabszych urządzeniach, jak w moim przypadku na Orange Pi. Do działania serwera będziemy potrzebowali domeny wystawionej na porcie 443 oraz certyfikatu SSL. W moim przypadku używam tunelu WireGuard do publicznie dostępnego VPS-a, a certyfikatami zarządza mi Reverse Proxy Traefik w połączeniu z Let's Encrypt. Odsyłam do filmów, w których wyjaśniam tę konfigurację. Można też bez problemu użyć za darmo tunelu Cloudflare. Loguję się za pomocą SSH na mój serwer Orange Pi. Do działania Dendrite wymaga bazy danych. Ja już mam uruchomioną na serwerze usługę Postgresa, więc loguję się na konto administracyjne, tworzę nowego użytkownika, nową bazę danych oraz przypisuję odpowiednie uprawnienia. Następnie tworzę foldery, które będę mapować do usługi Dockera z Dendrite'em. W kolejnym kroku generuję niezbędne do działania klucze kryptograficzne oraz plik konfiguracyjny.
Podaję tutaj dane użytkownika bazy danych Postgresa, które chwilę wcześniej stworzyłem. Oraz zmieniam nazwę domeny, na której będzie uruchomiony mój serwer. W pliku konfiguracyjnym dokonuję jeszcze kilku zmian. Federacja, czyli widoczność naszego serwera w sieci, działa domyślnie na porcie 8448. Jednak można to zmienić. Ustawiam wartość Well-Known Server Name na moją domenę oraz port 443. Kolejną zmianą jest ustawienie tymczasowe Registration Shared Secret na dowolną niepustą wartość. Bez tego nie da się stworzyć konta użytkownika. Zapisuję zmiany oraz tworzę nową usługę Dockera. Nadaję jej nazwę, montuję odpowiednio foldery, aby dane były dostępne po restarcie usługi. Podłączam usługę do moich sieci, internal, w której komunikuję się z bazą danych, oraz proxy, na której działa reverse proxy Traefik. Następnie nadaję etykiety Traefika. Ustawiam regułę routingu. Ze względu na to, że nie nadałem unikalnej domeny typu matrix.pragmatyczny.dev, a używam tej samej, na której działa już moja web aplikacja, to muszę sprawdzić prefiks żądania. Jeśli prefiksem jest matrix, to kieruję właśnie do tej usługi. Drugim prefiksem, który muszę obsłużyć, jest well-known matrix. Pod nim widoczna jest konfiguracja serwera w sieci. Dalej jest to już standardowa konfiguracja Traefika. Entry point to SSL na porcie 443 i Let's Encrypt jako dostawca certyfikatów. Wewnętrznie usługa Matrixa nasłuchuje na porcie 8008, więc tam kieruję przychodzący ruch. Priorytet 3 pozycjonuje te reguły routingu powyżej API oraz samej web aplikacji działających pod tą samą domeną. Startuję usługę. Pod adresem federation tester matrix.org możemy przetestować, czy nasz serwer jest widoczny w sieci Matrixa. Jak widać, jest OK. W tym miejscu dodam, że można używać Matrixa wyłącznie jako prywatny komunikator wewnątrz organizacji. Federacja jest konieczna wyłącznie, jeśli chcemy się komunikować z użytkownikami innych serwerów Matrixa. Następny krok to stworzenie pierwszego konta użytkownika. W tym celu wykonuję skrypt wewnątrz dockerowego kontenera z Dendrite. Wskazuję kontener, skrypt do wykonania, ścieżkę z konfiguracją, nazwę użytkownika oraz flagę, że będzie to konto admina. Tworzę hasło do nowego konta i gotowe. Aby się zalogować, należy użyć jakiegoś klienta Matrixa. Najpopularniejszym klientem jest Element. Można go zainstalować na dowolnej platformie albo użyć wersji przeglądarkowej, co ja teraz uczynię. Podczas logowania zmieniam nazwę serwera i podaję login oraz hasło. Dodatkowo podczas pierwszego logowania ze względu na szyfrowanie end-to-end klient prosi mnie o ponowne podanie hasła. Jestem zalogowany. Nie będę się skupiać nad interfejsem użytkownika, bo to kwestia gustu. Na ten moment jestem jedynym użytkownikiem, więc nie za bardzo mam do kogo napisać.
So lonely.
Ale nawet jako jedyny użytkownik tego serwera mogę dołączyć do jakiegoś publicznie dostępnego pokoju gdzieś w sieci Matrixa. Jest dostępna taka wyszukiwarka, gdzie możemy wyszukiwać publiczne pokoje. Poszukajmy czegoś w języku polskim. Kopiuję adres pokoju, przechodzę do elementa, dodaję pokój, przeglądaj pokoje publiczne, wklejam adres i czekam. Taka synchronizacja trochę trwa, w zależności od wielkości pokoju i pewnie jeszcze kilku innych czynników. Czekamy cierpliwie i po kilku minutach albo godzinach możemy uczestniczyć w dyskusji. Przy pierwszym logowaniu warto jeszcze utworzyć klucz przywracania, aby nie stracić dostępu do historycznych czatów. W tym celu wchodzimy do ustawień i zakładki szyfrowanie. Wspominałem o mostach do innych komunikatorów. Jeśli już musisz używać na przykład Telegrama, to pokażę Ci, jak to zrobić z poziomu Matrixa właśnie. Dokumentacja Bridge'y wygląda dość strasznie, ale ich uruchomienie nie jest aż tak skomplikowane. W przypadku Telegrama należy stworzyć folder z danymi Bridge'a oraz uruchomić usługę Dockera, która będzie zarządzać komunikacją pomiędzy Telegramem a Matrixem. Usługa się tworzy i zgłasza błąd. W logach widzę, że jest niepoprawna konfiguracja. Ma to sens, ponieważ jeszcze żadnej konfiguracji nie stworzyłem. Edytuję plik, który utworzył się w podmontowanym folderze. Ustawiam, pod jakimi nazwami Bridge widzi się z Matrix Home Serverem. Teraz otrzymuję błąd konfiguracji bazy danych. OK, dla Bridge'a tworzę kolejną bazę danych w Postgresie. Wstawiam dane połączenia do pliku konfiguracyjnego Bridge'a. Tych ustawień jest tutaj sporo i nie będę ściemniać, że je wszystkie analizowałem. Ustawiamy tylko te, które musimy, czyli dalej ustawiam uprawnienie admina dla swojego konta Matrixa, aby zarządzać tym bridge'em, a dla pozostałych użytkowników w mojej domenie nadaję uprawnienie user, co pozwoli im połączyć swoje konta telegramowe do Matrixa i prowadzić rozmowy. W sekcji Telegram muszę jeszcze podać Application ID oraz hash. Aby je wygenerować, trzeba przejść pod adres mytelegram.org/apps. W podmontowanym do bridge'a folderze utworzył się plik z danymi rejestracyjnymi nowego użytkownika Telegram Bota. Kopiuję go do folderu podmontowanego do serwera Dyndrite, a następnie dodaję do konfiguracji serwera. W pliku tym znajdują się dane rejestrujące nowego użytkownika, jakim jest Telegram Bot. Restartuję usługę Bridge'a oraz mojego serwera. Logi Bridge'a nie pokazują już błędów, więc wygląda na to, że konfiguracja jest gotowa. Teraz każdy z użytkowników naszego serwera ma możliwość zalogowania się na swoje konto telegramowe. Aby to zrobić, w kliencie rozpoczynam czat z użytkownikiem Telegram Bot.
Za pomocą polecenia help otrzymuję info, co mogę zrobić. Wykonuję logowanie poleceniem login. Bot pyta mnie o numer telefonu. Podaję go tutaj, a następnie pyta o kod wysłany na Telegrama. Dostałem kod, przepisuję go tutaj i to by było na tyle. Zaimportowały się moje grupy, możemy komunikować się z użytkownikami Telegrama za pomocą Matrixa. Pozdro tutaj dla Mirka i Sebastiana. Podobnie można zintegrować inne konta, ale nie będę już się w to zagłębiać, chciałem tylko przedstawić ideę tego rozwiązania. Aby pokazać Wam potencjał, jaki drzemie w Matrixie, stwórzmy jeszcze integrację z aplikacją Go. Do web aplikacji, którą tworzyłem na tym kanale, doinstalowuję bibliotekę do integracji z Matrixem. Tworzę nowy pakiet Matrix, a w nim handler z konstruktorem inicjującym klienta Matrixa. W konstruktorze ładuję niezbędne dane do zmiennych środowiskowych, takie jak nazwę i hasło użytkownika oraz adres serwera. Inicjuję również CryptoHelper, przekazując do niego połączenie do bazy Postgres, gdzie będą przechowywane klucze kryptograficzne. Dzięki temu integracja będzie obsługiwać szyfrowanie end-to-end. I następnie ładuję moduł Matrixa w aplikacji. Klient wymaga do działania danych użytkownika. Stworzę w tym celu nowe konto bota, analogicznie jak robiłem to z kontem admina. Na serwerze Matrixa tworzę nowy pokój o nazwie Powiadomienia. Dodam zmienne środowiskowe z danymi użytkownika oraz identyfikatorem pokoju powiadomień. W handlerze dodam dwie funkcje. Pierwsza do wysyłania wiadomości. Przyjmuje ona ID pokoju oraz treść wiadomości do wysłania. Druga funkcja nasłuchuje na różnego rodzaju zdarzenia. Jednym ze zdarzeń jest otrzymanie zaproszenia do pokoju. Jeśli go nie obsłużymy, to bot nie będzie w stanie otrzymywać ani wysyłać wiadomości w tym pokoju. Podczas ładowania modułu w tle uruchamiam synchronizację z Matrixem i uruchamiam aplikację. Następnie zapraszam bota do pokoju powiadomienia. W logach widać, że bot je przyjął i dołączył. Teraz z aplikacji spróbuję wysłać testową wiadomość do pokoju z powiadomieniami. I dochodzi ona bez problemu do Matrixa, do pokoju szyfrowanego end-to-end. Do czego można to wykorzystać? Chociażby do wysyłania powiadomień o nowych zamówieniach i tym podobnych. W szczególności, gdy treść powiadomienia zawiera na przykład dane personalne klienta. A jak takie powiadomienia wysyłać? W poprzednim filmie omawiałem architekturę aplikacji opartą o zdarzeniach. Wykorzystując je, mogę na przykład stworzyć listener reagujący na zdarzenia zapisane do newslettera i powiadamiać o tym na czacie.
Zapisuję się do newslettera i jak widać, bot wysyła nam powiadomienia. Ale bot może również odbierać wiadomości. Dodajmy więc obsługę zdarzenia nowa wiadomość. Bot sprawdza typ wiadomości, odczytuje jej treść i może na tej podstawie uruchomić jakiś proces lub pobrać dane i odpowiedzieć. W tym miejscu po prostu zwracam info, że odebrałem wiadomość. Wysyłam wiadomość do bota i jak widać, przyjął on zaproszenie oraz odpowiedział. Matrix w ten sposób może stać się interfejsem użytkownika naszej aplikacji. Ostatnio wszędzie roi się od poradników, jak tworzyć asystentów AI. Często w tym celu wykorzystywany jest wspomniany wcześniej Telegram oraz N8N. Niespełna rok temu mieliśmy do czynienia z pewnym skandalem wokół Telegrama. Aresztowanie twórcy, zmianę polityki w zakresie przetwarzania prywatnych czatów. Telegram domyślnie nie szyfruje wiadomości, a asystenci z poradników, np. do obsługi maili, kalendarza czy notatek, przetwarzają często wrażliwe dane.
Panie, tak się nie robi!
Ale żeby nie było, że tylko krytykuję, to już pokazuję, jak zrobić to inaczej. Za pomocą Matrixa i integracji z Go. Whisper to jedno z najlepszych narzędzi do przetwarzania mowy na tekst. Istotne jest to, że możemy go uruchomić lokalnie. Ja zrobię to na lokalnym Dockerze. Do mojej integracji z Matrixem dodam obsługę wiadomości głosowych. Sprawdzam, czy wiadomość ma załączony plik audio, domyślnie będzie to plik OGG. Aby wykonać transkrypcję, trzeba ten plik najpierw odszyfrować. Tworzę helper, który wykonuje żądanie do Whispera z załączonym audio. W odpowiedzi otrzymuję tekst. Ok, sprawdzam to, restartuję aplikację i nagrywam wiadomość audio. Cześć, powiedz mi, co nowego w systemie. Czy są jakieś nowe powiadomienia na naszej stronie? Jak widać, Whisper całkiem sprawnie dokonał transkrypcji. Teraz dodaję do aplikacji nowy moduł Assistant. Instaluję pakiet, który użyję do komunikacji z API narzędzia kompatybilnym z OpenAI. Dodaję command oraz handler wywołaj asystenta. Handler będzie miał za zadanie na podstawie treści naszej wiadomości wykonać jakieś zadanie. Tworzę klienta OpenAI. Ja używam połączenia z API OpenRouter. Można również użyć lokalnego Ollama. Dodaję prosty systemowy prompt do modelu AI. Jesteś inteligentnym asystentem odpowiedzialnym za rozdzielanie zadań do odpowiednich narzędzi. Staraj się wybrać narzędzie na podstawie opisu jego możliwości, wybierz tylko jedno narzędzie oraz podaję, jaka jest dzisiaj data. W prompcie wspominam o narzędziach. Dodam teraz definicję dwóch narzędzi. Pierwsze będzie służyć do monitorowania liczby nowych leadów. Narzędzie to ma zwracać liczbę subskrybentów newslettera od zadanej daty. Drugie narzędzie będzie służyć do zapisywania notatek w pliku na zasobie sieciowym. Do wykonania tak prostych zadań można się pokusić o uruchomienie lokalnego modelu. U mnie całkiem dobrze sprawdzał się Qwen 3. Jak wolimy skorzystać ze zdalnego narzędzia, to również nic nie stoi na przeszkodzie. Wystarczy podmienić dane w kliencie.
Jeśli jeszcze nie korzystałeś z techniki function callingu w API AI, to zachęcam, aby się tym pobawić. Chodzi w tym o to, aby na podstawie tekstu model AI zadecydował, jakich narzędzi użyć. Takie niedeterministyczne programowanie. Po wykonaniu żądania z modelu powinniśmy otrzymać odpowiedź tekstową lub wybrane jakieś narzędzie. Niektóre modele, takie jak wspomniany Qwen 3, domyślnie próbują w cudzysłowie pomyśleć i rezultat tych przemyśleń zwracają w takich tagach think. Usuwam je, a następnie sprawdzam, czy odpowiedź nie jest pusta. Jeśli jest pusta, to zapewne otrzymaliśmy sugestię uruchomienia jakichś narzędzi. Jeśli tak jest, to prostym switchem dobieramy odpowiednią funkcję w kodzie i ją wywołujemy. Zakładam, że funkcje te również zwracają jakiś wynik tekstowy. Zarejestruję jeszcze moduł Assistant w systemie i w handlerze Matrixa tworzę funkcję procesującą nową wiadomość. W funkcji tej wysyłam reakcję na wiadomość, a po otrzymaniu odpowiedzi do mojego pseudoasystenta wysyłam odpowiedź. Przetestujmy to. Zapisz mi, żeby zamówić jutro kolejne Orange Pi do nowego odcinka na YouTube o tworzeniu klastrów Docker Swarma. Ok, wiadomość zostaje przetworzona na tekst. Whisper nie do końca sobie poradził z Docker Swarmem, ale ok. Asystent poprawnie wybrał narzędzie do zapisywania notatek, a w odpowiedzi na Matrixie mam o tym informację. Kolejny test. Czy w tym tygodniu pozyskaliśmy jakichś potencjalnych klientów? Tym razem asystent poprawnie wybrał narzędzie do monitorowania subskrybentów i w Matrixie otrzymałem odpowiedź. Ta aplikacja to tylko zajawka dłuższego odcinka na temat budowy asystenta AI, który wykorzystuje m.in. narzędzia omawiane dzisiaj. Ja wcześniej Matrixa nie znałem, pomimo że jest rozwijany już od ponad 10 lat. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać, że samodzielne hostowanie takiego serwera może mieć sens, nawet gdy nie jest ono częścią jakiejś organizacji. Dajcie znać, co o tym myślicie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.